Witam Was, jest 29 lipca. Do zawodów mam 29 dni. Dzisiaj mam w planie trening barków oraz bicepsa z tricepsem. Zrobiłem sobie już takie wstępne po 20 ruchów z nosów ramion w bok z 2 <laughs> kilogramami, potem z opaskami dodanymi do tych 2 kilogramów. No a teraz 5-kilogramowe talerzyki do sztangi. Jedynego, czego mi brakuje teraz, to właśnie jakiegoś kopa energii, której mi brak. Jak widać, jestem coraz mniejszy i coraz słabszy. Zrobię tego jeszcze, mam nadzieję, 4 serie. Pierwsza seria następnego ćwiczenia. Poprzednich wykonałem 5. A tego spróbuję wykonać jeszcze 4. Czyli razem 5.